It's all about beautiful, natural, elegant, shiny but voluminous hair. It sounds too complicated. It has to be a bit more on the expensive side. So we want smooth and shiny hair, but still volume in the hair.
Well, we're working for this brand, Kevin Murphy, and Harper's Bazaar was calling us and asked if we would like to come over here and work for you.
Przede wszystkim zależało nam na tym, żeby zaprezentować najświeższe, najnowsze tendencje, które są zresztą były bardzo mocno zaakcentowane również podczas pokazów paryskich, londyńskich, mediolańskich, nowojorskich. Mianowicie nawiązanie do looku wiosenno-letniego, modowego i niezwykle naturalnego, z pewnymi oczywiście lekko przerysowanymi akcentami.
Witam na gali z okazji pierwszych urodzin magazynu Harper's Bazaar. Dzisiaj będziemy świętować razem z top modelkami, projektantami, fotografami, gwiazdami, naszymi kluczowymi partnerami, ze wszystkimi, którzy przyczynili się do sukcesu Harper's Bazaar w ostatnim roku. Główną atrakcją wieczoru jest pokaz przygotowany przez stylistki Harper's Bazaar Trendy wiosna-lato 2014, który został przygotowany we współpracy z Domem Mody Vitkac. Zapraszam do oglądania i zapraszam do świata Harper's Bazaar.
Harper's Bazaar Polska is the best edition of Harper's Bazaar in the world. I enjoyed the show, I enjoyed the girls, I enjoyed the dresses.
Myślę, że Harper's Bazaar naprawdę dobrze wygląda polski i miałam okazję mieć egzemplarz w ręku i go przeczytałam. Bardzo mi się podobał.
Przede wszystkim podoba mi się moda i podejście do mody. Lubię też Taką elegancję Harper's Bazaar, bo no to jest taki najmocniejszy w tej chwili magazyn o modzie.
Harper's Bazaar jest bardzo topowym czasopismem, jest numerem 1. Vitkac jest jedynym miejscem w Polsce, gdzie są ekskluzywne marki, takie jak Lanvin, Gucci, Saint Laurent. Więc stwierdziliśmy, że to będzie super okazja, żeby tą współpracę nawiązać, żeby ta współpraca była jeszcze fajniejsza, lepsza.
Polska czytelniczka rzeczywiście oczekuje tego rodzaju magazynu, który będzie serwował jej nie tylko modę z najwyższej półki, ale jednocześnie przybliży jej świat sztuki, kultury, bo częścią tego również jest moda.
Przede wszystkim to, że Harper's Bazaar w Polsce ma już rok i że nadal się utrzymuje na rynku, to znaczy, że ktoś go czyta, ktoś go kupuje, że jest rynek na ekskluzywne pisma o modzie i oby tak dalej.
Harper's Bazaar kierujemy do kobiet, które krótko bym nazwała Europejkami. One są z Polski, oczywiście, nie mają żadnych kompleksów z tym związanym. Są tutaj, uwielbiają swój kraj, ale w mentalności są Europejkami.
Było niesamowicie. Było jak w bajce, mogę powiedzieć. I Harper's Bazaar to pismo, które trzyma bardzo wysoki standard, bardzo wysoki poziom i myślę, że dzisiaj ten wieczór był tego dowodem.
Zaczęłam czytać Harper's Bazaar, jak pojawił się w Polsce, bo wcześniej nie czytałam i naprawdę dużo można się dowiedzieć i to jest taki bardzo prestiżowy magazyn.
Wydaje mi się, że to jest pismo, które każdy chce posiadać. To jest taki przyjemny luksus, który chcemy mieć i jak tylko się ukazuje, to go otwieramy, czytamy gdzieś przy kawie bardzo szybko albo wieczorem, jak mamy chwilę czasu.
Spędziłam w Paryżu pół roku przy filmie sponsoringi, przy filmie Kobieta z Piątej Dzielnicy i potem za jakiś czas taka propozycja, sesja zdjęciowa dla Harper's Bazaar, dla Chanel, dla domu modowego Chanel. To było dla mnie takie wyróżnienie. Jak przyjechaliśmy tam, rzeczywiście zaczęły się przymiarki, to ja naprawdę czułam się trochę jak taka królowa i wchodziłam w pewną postać. I one dawały taką możliwość gry z tym kostiumem. Bardzo lubię to.
Robiliśmy sesję w Mediolanie. Tak naprawdę skończyliśmy dosyć szybko. Byłam bardzo zadowolona z efektów, które widzimy teraz w magazynie. Super, naprawdę świetnie się pracowało.
Jest to taki milowy krok na polskim rynku prasowym. Uważam, że jest to magazyn, który ma naprawdę ogromny potencjał. No i to bardzo fajnie wygląda, jeżeli moja rzecz się tam znajduje z jakiejś sesji czy na okładce, to jest tak naprawdę dla mnie bardzo nośny tytuł, ponieważ jeżeli to tylko wrzucam na Instagram czy na swój profil na Facebooku, to ma naprawdę zasięg światowy, bo moi znajomi z zagranicy znają pismo, to się fajnie rozchodzi, pojawia się bardzo dużo lajków. To jest rzecz, która tak naprawdę ma bardzo duże znaczenie dla projektanta.
Jaka jest ta wymarzona, jeszcze niedoszła gwiazda na okładkę?
Nie wiem, czy to jest wymarzona, ale bardzo mi się podoba gwiazda, a w zasadzie para gwiazdorska, czyli Angelina Jolie i Brad Pitt. Bardzo bym chciała taką okładkę zrobić, jako polska edycja. Natomiast jeżeli miałby to być sam mężczyzna, czyli nadal może być Brad Pitt bez Angeliny.
Życzę cudownych urodzin pierwszych i kolejnych lat udanych.
Życzę wszystkim miłej zabawy i najlepszego z okazji rocznicy urodzin. Trzymam kciuki za następne lata.
Bardzo bym chciała zaskakiwać i inspirować, z naciskiem na inspirować nasze czytelniczki, a zaskakiwać te, które jeszcze nie są naszymi czytelniczkami, może przez efekt zaskoczenia by właśnie sięgnęły po nasze pismo. Wznieśmy toast za pierwsze urodziny Harper's Bazaar Polska.